Dobry wieczór. Znajdujemy się w kompleksie leśnym Goraj, powiat czarnkowsko-trzcianecki, gmina Lubasz. I tutaj właśnie trzydziestego sierpnia będą obchody czterdziestopięciolecia Lasów Państwowych Region Piła i nadanie Centrum Pomo- Promocji Lasów Państwowych, Centrum Pomocy Lasów Państwowych imieniem pana Szyszki. Mają być zaproszeni ministrowie, cała śmietanka PiSu, wiadomo, elity, kardynałowie, jak również ojciec Tadeusz Rydzyk. Informacje wszystkie są zatajone, nikt nam nie chce udzielić informacji co, gdzie, o której się zaczyna. My, mieszkańcy, też nic o tym nie wiemy. Oczywiście ja coś się dowiedziałem, więc dlatego do Państwa to mówię. Będzie to impreza za państwowe pieniądze, czyli nasze. Ponownie. Przypominam, że pałac, który się tu mieści w Goraju, jest kompleksem, yy, który należał kiedyś do Wilhelma Holberga. Rodzina w tej chwili mieszka nad Jeziorem Bodeńskim. Yy, o, i to tak. No niestety przykro nam jest, że elita przyjeżdża. Będą się znowu dobrze bawić, ale nadawać imię panu Szyszko, czy Szyszka, który wyciął najwięcej lasów jako minister środowiska. No trochę smutne, ale takie mamy czasy. Do piętnastego października, oczywiście mam nadzieję. Jak się nie postaramy, to tak nie będzie. Będą dalej robić, co będą chcieli. No ale co, zapraszamy w takim razie. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie. trzydziestego sierpnia, Goraj, gmina Lubasz. Piękne miejsce, śliczne, otoczone drzewostanem, bukami, dębami. Cały majestat drzew, zwierząt, ptactwa. No i już taśmy porozkładane, sektory. Nie wiemy jeszcze kto, gdzie i co i jak. Może nie zaprosili dlatego, że wszyscy się nie zmieszczą, a Polacy są tacy patrioci i by chcieli wszyscy to zobaczyć. No ale nie. No ja jako Romuald, wasz tutaj szpieg regionu, <laughs> informuję was o tym. Także przybywajcie.